No witam, witam, jak wy szybko wbijacie, ulala, możecie już dołączać na serwer również. I wspólnie sobie pogramy. IP macie na środku ekranu, a bynajmniej za chwileczkę będziecie mieli. Goodplay.pl IP goodplay. A dam wam na czacie, żebyście sobie mogli skopiować. Goodplay.pl. Macie przemiany wiadomości, także kopiujcie i wpadajcie na serwer. Ja już jestem w kolejeczce. Także wbijajcie, wbijajcie, zapraszam serdecznie. No i sobie popykamy na earthsmp. Na razie witam wszystkich, możecie zrobić łapeczki w górę. Także no, co jest? Mogę dołączyć? Dobra, już myślałem, że będą jakieś tarapaty. Szósty w kolejce. Aha, bo chyba serwer jest jeszcze offline, nie wiem tego. Czy już można dołączyć? Żyjecie widzowie, bo nagle czat mi się zaciął. Halo, halo, halo. Widać mnie dobrze, słychać mnie dobrze? Mam nadzieję, że tak.
Także witam, witam serdecznie wszystkich na live. Siemano, siemano wam wszystkim. Witam, witam, ci co już wbijają na live'a. Witam, witam, witam. Jestem już na serwerze? Dobra, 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 zaraz wszyscy dołączą, także spokojnie. Bo dopiero zacząłem live'ika. Także no. Także witam, witam serdecznie. Siema, siema, witam. To serwer bardzo fajny, bardzo fajny na pewno. Zaraz sobie obczajmy jaki. Tylko na razie nie mogę wbić. Zaraz pewnie będzie można wbijać. A wy już dołączacie na serwer? Ktoś już jest na serwerze? Mamy. Dzięki. Surf. Można wbijać już. Kiedy startuję z OADC? Już wszystko ogarnięte. Witam serdecznie wszystkich na live. Siemano wam wszystkim, siemano, siemano wam wszystkim. Witam, witam. Witam, witam, witam. Bo już widzę, że coraz więcej was jest. Spokojnie. Czekamy jak na razie i zaraz będziemy dołączać. Witam PvP Chips, chyba że już mogę wbić. IP macie na ekranie goodplay.pl, także zapraszam was serdecznie, zapraszam, zapraszam. I będziemy grali, będziemy grywać na EarthSMP. Tylko nie, chyba można wbijać. Wy możecie wbić czy nie? Weź sprawdź, widzowie, bo i tak będziemy grali wspólnie. IP macie w przypiętej wiadomości, to skopiujcie sobie i dołączyjcie. To nie mogę. Problem jest. Dobra, dobra. Także widzowie, zapraszam serdecznie wszystkich na serwer. Dobra, ja wbiłem. Dobra, już piszę do administration, że nie mogę wbić. Możesz mu jakoś mówić.
Nie wbiję. Do kolejki, także widzowie, wbijajcie szybciutko na serwer, wbijajcie na serwer, przede wszystkim zostawcie łapeczki w górę. Wszyscy zostawcie łapeczki w górę, no musicie się uzbroić lekko w cierpliwość. Parę minutek i zaraz już będzie można. Znaczy wy już możecie dołączać, tylko ja coś mam jakiś problemik i nie mogę zbytnio dołączyć. Rzymy 64, obejrzyj sobie TikToka. Sekundę. Okej, dobra. Także git. Aha, już wstawiam shortsa. Już wstawiam shortsa, to możesz sobie obejrzeć Rzymy 64, jaki build. Wstawiłem właśnie. Ale startuje 18? Nie, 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 to już jest, to nie ma startu, to nie jest start, to jest earthsmp. Spokojnie, możesz wbijać już na serwer, wszyscy widzę wbijajcie na serwer, IP macie w przypadku wiadomości. Tylko ja mam jakiś problemik i jeszcze nie mogę dołączyć. Ale za już sekundkę będę mógł wbić, także widzowie, wy wbijajcie wszyscy na serwer. Wszyscy bez wyjątku. I zaraz będziemy Halo, halo? Już mnie widać, słychać? Lagi? Już, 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 już. Dobra, reset live'a będzie. I tak. Teraz? Teraz mnie na pewno już widzicie i słyszycie. Już, ale bomba? Nie, tak, bomba, bomba. Już, już, spokojnie. Już działa. Już jest git, wiem. Nie działa. Teraz git? No to dobrze, to bardzo dobrze, że już jest git. Tylko czekajcie. Nie wiem, czy to się Lunar włącza, czy co, bo... Jeju, jakie problemy! Tu najpierw to mi nie działało, teraz Minecraft się nie włącza. Tu internet jeszcze. Super, super. Dobra, git. Dobra, dobra. O, już mnie widzicie, słyszycie? Teraz git? No teraz git, ale zaraz może znowu nie być git, bo będę coś kombinował. Zmieniłem wersję, Minecraft już się włączył. Włączył się? Czy ci działa? Ale Minecraft tak nie było, ale to nie Minecraft, tylko mój, to jest my bad. Dobra. Uwaga, zobaczymy, czy wywali. Na chwileczkę będzie ścinka.
Już? Halo, halo? Gówno. No teraz wiem, że mnie widzicie. Wbijcie na serwer już wszyscy. Wbijcie na serwer. Ja jeszcze to ogarnę szybko. Szybko to ogarnę. Szybciutko. Coś problemy. Wy możecie już wbijać na serwer. Cześć, witam, witam. Witam, witam serdecznie. Za chwileczkę będziemy się widzieć. Zaraz biję na serwer, wybaczcie problemy. Nie chcę resetować live'a, bo nie ma po co. Chwileczka i zaraz będzie wszystko działać. Wy już możecie dołączyć na serwer i się tam wyfarmić. No nie spodziewałem się, że będą takie problemy, bo wczoraj był Minecraft i nic się nie działo złego. A dzisiaj jest Minecraft i 200 problemów. Tu Minecrafta nie mogę włączyć, tu to. Wybaczcie za takie coś, nie spodziewałem się, że tak będzie. Ty na serwerze masz? Dobra, dobra. A działa? Sprawdzałeś, czy działa? Na pewno? Bo nie wiem, czy działa. Dobra, ja może zresetuję live'a lepiej, co? Reset live'a. Za 2 sekundy się odpalę. Sprawdź, czy działa. Za chwileczkę się odpalę. Reset live'ika, widzowie, wy już bądźcie na serwerze. Reset live.